Biedronka na Krawieckiej. Wyszła Ukrainka, kasjerka za mną i pyta się mnie: proszę paragon, czy może mi pan dać? No dobra, wróciłem się do roweru, mówię, o co jej chodzi. No dałem jej ten paragon. No ona się gapi, gapi się i mówi, a pan mi dał 50? Tak. A ona do mnie mówi, a nie 10 złotych, nie dyszku? No przecież powiedziałem jej, że 50 jej dałem i pytała się na początku tak, wylazła za mną, się pytała, pan dał mi 50? Tak. Tak się patrzę zdziwiony, bo na początku chciałem pójść pierdolnąć i w ogóle tu nie wchodzić, co nie, będzie za mną jeszcze po ulicy latała, co nie? I się pytała o pieniądze jakieś, Ukrainka. <clears throat> No, i jak się zapytała i ile ja jej dałem, no to jak powiedziałem 50, to koniec rozmowy, a ta się patrzy mi w oczy i pyta się, czy 10 jej nie dałem, dyszkę, co nie? No to wkurwiłem się, poszedłem do tej kierowniczki, zastępcy, co nie, no i mówię, ale tu żadna reakcja. Mówi, tak, zapytała, bo się pomyliła, co nie? Zrobiła ze mnie złodzieja, a tego, no nie? Robi ze mnie złodzieja, a ten, no nie? No, mamy Ukrainę w Polsce, we Wrocławiu. Dzięki.